Mam takie niskie poczucie własnej wartości. Co potrzebujesz zatem zaraz zrozumieć, aby przerwać to błędne koło? Im niższe poczucie własnej wartości, tym większa pogoń oraz uzależnienie od natychmiastowej gratyfikacji, czyli poczucia się lepiej bez żadnego wysiłku twórczego włożonego w prawidłową wymianę wartości i poszukiwanie walidacji u innych ludzi, którzy określą Twoją wartość za ciebie, czyli zrzeczenie się całkowicie odpowiedzialności za swoje życie i za efekty tych twórczych wysiłków bądź ich brak. I kiedy niskie poczucie własnej wartości dyktuje moje myślenie, moje zachowanie, moje słowo i moje postępowanie i jak ja traktuję siebie oraz inne osoby, to człowiek zrobi wszystko, aby poczuć się lepiej. Patrz, przejście w różnego rodzaju takie umilacze, które właśnie oglądasz, plus używki, plus procenty, plus szybka konsumpcja dająca dopaminowy hit, płacąc najwyższą cenę samozdrady, zatracając swój bezcenny zasób, którego nie da się odkupić za żadne pieniądze, czyli czas, który ja mogę włożyć w podnoszenie kompetencji bycia człowiekiem, który dowozi sobie. Jeżeli są używki, to nie może być jednocześnie dowożenie sobie. Dlaczego? Bo ja nie ufam sobie i na siebie nie stawiam, stawiam na dopaminę. A jeżeli człowiek chce jedynie poczuć się lepiej, bez jakiegokolwiek twórczego wysiłku w podnoszenie swoje własne kompetencje, to oznacza, że nie jest gotowy na to, na co nie jest gotowy, żeby wziąć odpowiedzialność za bycie lepszym. I trwanie latami w takiej energii wiktymizacji, w oczekiwaniu na zbawcę na pewno nie da Państwu efektów, o których tutaj marzycie. To, gdzie jesteście versus to, gdzie chcielibyście być. Bądź jeżeli człowiek, tak, siedzi latami w takiej energii, to doskonale sobie zdaje sprawę, nawet na tym świadomym poziomie, że wie, że potrzebuje się ruszyć, wie, że potrzebuje zrobić coś, ale tego nie robi. Dlaczego tego nie robi? Bo nie wie, czego chce. Bo jakby wiedział, czego chce, to wtedy potrzebowałby Dowieść sobie. Więc ile jeszcze Państwo chcą oglądać podcastów, filmików oraz innych różnych publikacji, zamiast zainwestować swój czas, żeby przerwać ten cykl braku poczucia własnej wartości w dowiezienie sobie pod okiem specjalisty. Wolna wola. Jeżeli chcecie być gdzie indziej jutro, to dzisiaj jest czas na decyzję. A dlaczego ja nie decyduję? Dlatego, że nie chcę wziąć odpowiedzialności. Do zobaczenia po drugiej stronie, na sesji wsparcia w cztery oczy, bo w internecie, jak Państwo widzicie, każdy jest mocny w komentarzach, używając języka, który odcina od życia i budowania w tym życiu głębi.